Warszawa, trzeci dzień szczytu klimatycznego TOGETAIR 2021. Za nami już niestety ostatnia debata, ale to wcale nie oznacza, że postawiliśmy kropkę, jeżeli chodzi o tematy związane ze środowiskiem i z klimatem. Razem ze mną na gorących krzesłach pan Krzysztof Baczyński, prezes EKO-PAK. Dzień dobry.
Dobry.
Rozszerzona odpowiedzialność producenta ma uzdrowić recykling surowców wtórnych i zredukować ilość powstających odpadów, szczególnie tych odpadów z opakowań. Chciałabym Pana poprosić o takie wyjaśnienie tej rozszerzonej odpowiedzialności producenta, żeby osoby, które nas oglądały, dobrze zrozumiały ten temat, a także w drugiej części zapytać, co musi się wydarzyć, żeby faktycznie jej wprowadzenie miało sens.
Rozszerzona odpowiedzialność producenta nie jest lekiem na wszystkie bolączki tego świata. Odwołam się do kategorii motoryzacyjnej. To jest paliwo, które napędza silnik. Paliwo w postaci mechanizmu finansowego, ale też mechanizmu organizacyjnego, ponieważ to nie jest wyłącznie obowiązek pokrywania kosztów. To jest obowiązek wzięcia odpowiedzialności przez producenta za cały cykl życia produktu, łącznie z tym etapem, który następuje po konsumpcji, czyli jak ten produkt staje się już odpadem. Trudno zakładać, że ROP, bo tak w skrócie mówimy, z jednej strony spowoduje, że wszystkie produkty będą się nadawały do recyklingu, bo niektóre są po prostu trudne ze względów technologicznych, ale taki jest cel, żeby tych produktów było jak najwięcej, żeby ten rynek recyklingu się rozwijał, ale z drugiej strony, żeby tych odpadów było jak najmniej, bo jednym z elementów rozszerzonej odpowiedzialności jest zapobiegnięcie powstawaniu odpadów. W związku z tym mamy tutaj do czynienia z kilkoma etapami. Jak najmniej odpadów, jak najlepiej zbierane i jak najłatwiej poddawane recyklingowi i oczywiście musi być do tego odpowiednia infrastruktura. Wydaje mi się, że dużo wyzwań nas czeka, ponieważ obecny polski system nie jest gotowy na rozszerzoną odpowiedzialność producenta. Trzeba go całkowicie przemodelować. Nie jest sztuką dosypać pieniędzy do pustego worka, bo to jest tak, jakby pani wlewała benzynę do cieknącego baku.
A jakie skutki dla producentów żywności będzie miało wprowadzenie rozszerzonej odpowiedzialności producenta? Bo to chyba będzie bardzo duże obciążenie dla państwa.
Nie tylko dla producentów żywności, dla wszystkich producentów wyrobów w opakowaniach, ponieważ rozszerzona odpowiedzialność producenta dotyczy każdego. Nie tylko żywności, ale również kosmetyków, detergentów, jakiegokolwiek produktu, który jest produkowany w opakowaniu.
To będzie obciążenie, to będzie koszt, ale my jesteśmy na to gotowi, bo to będzie realizacja również celów, które służą producentom. Oni też chcą, żeby ta gospodarka odpadami powstawałymi po ich produkcie była racjonalna. Oni też potrzebują surowca wtórnego, nie tylko do producentów butelek do napojów, ale do każdego tak naprawdę wyrobu. Surowiec wtórny jest przydatny pod jednym warunkiem, że on jest we właściwych parametrach technologicznych i że jest atrakcyjny cenowo, bo jeżeli surowiec wtórny jest droższy niż materiał pierwotny, no to trzeba dołożyć do interesu. W związku z tym zdecydowanie wydaje nam się, że nie można wyłącznie potraktować sprawy punktowo. Opowiadamy się za bardzo dogłębną zmianą tego systemu, tak żeby on służył wszystkim, ponieważ to nie jest obowiązek sam w sobie. On musi służyć środowisku, musi służyć mieszkańcowi i musi służyć producentom. Koszty oczywiście będą, ale to jest taka koszt inwestycji. My po prostu chcemy inwestować w tę gospodarkę odpadami, a nie tylko traktować to przez pryzmat czystego wydatku finansowego, bo to nie o to chodzi.
Mówimy o kosztach, czy powinni się ich obawiać także konsumenci?
Nie obawiać, ale powinni się z tym oswoić, ponieważ ideą rozszerzonej odpowiedzialności producenta, co wręcz zostało zapisane w dyrektywie, jest to, żeby koszt gospodarki odpadami był zawarty w cenie produktu. W związku z tym jest to odzwierciedlenie zasady: im więcej konsumujesz, tym większe ponosisz koszty. Jeżeli konsumujesz mniej i generujesz mniej odpadów, to mniejszy koszt ponosisz. Jeżeli konsumujesz więcej, tym koszt jest większy. I proszę zauważyć zasadniczą różnicę pomiędzy konsumentem a mieszkańcem. Dzisiaj koszt gospodarki odpadami jest złożony na plecy mieszkańca. Niezależnie od tego, ile pani kupuje, ile pani konsumuje, ile pani generuje odpadów, pani płaci bez związku z tym. W momencie rozszerzonej odpowiedzialności producenta, jeśli pani będzie racjonalnie gospodarować konsumpcją, kupować produkty w opakowaniach łatwiej się nadające do recyklingu, to dla pani ten wydatek też będzie mniejszy. Ponieważ to nie jest taka pozycja w bilansie firmy, że po prostu trzeba ponieść ten koszt, a to będą duże obciążenia i nikt tego nie poczuje. To jest mit. To jest przesunięcie punktu ciężkości, ale również uczynienie konsumenta, nie mieszkańca, konsumenta współodpowiedzialnym, ponieważ rozszerzona odpowiedzialność producenta to jest również świadomość i odpowiedzialność zachowania konsumenta, nabywcy produktu w opakowaniu.
A czy istnieje taka możliwość, że mimo wzrostu tych kosztów nadal nie uda nam się osiągnąć tego celu najwyższego, czyli środowiskowego?
Użyłbym innego określenia, może nie tyle możliwość, co zagrożenie. Takie zagrożenie zawsze istnieje. W momencie, jeżeli mechanizm rozszerzonej odpowiedzialności producenta będzie oparty na przykład o system parapodatkowy. Załóżmy, że ktoś wymyśli pomysł, że producent z tytułu wprowadzenia produktu na rynek ma płacić jakąś opłatę. Ta opłata idzie gdzieś i później jest gdzieś redystrybuowana. To, jak zostanie to wykorzystane, nikt tego nie wie. Tak, to jest ryzyko, bo wówczas będziemy mieli do czynienia z taką sytuacją, jaką niestety mamy na Węgrzech. Tam 8 lat temu została zlikwidowana rozszerzona odpowiedzialność producenta i zastąpiona systemem podatkowym. Producent płaci podatek od wprowadzanego produktu. Pobierany ten podatek jest państwo i gdzieś się te pieniądze rozpływają. A Węgry w Unii Europejskiej mają najniższy poziom recyklingu.
Tak sobie teraz na gorąco pomyślałam, że też dobrą receptą na rozwiązanie tego śmieciowego problemu byłoby tak po prostu ograniczenie powstawania tych odpadów niepotrzebnych, ale pytanie brzmi, jak to zrobić?
Można to zrobić przede wszystkim. Znaczy nie ma czegoś takiego jak odpad niepotrzebny. Można ograniczać generowanie tych odpadów, natomiast nie można ich całkowicie zlikwidować, bo to jest mit. Nie przeniesiemy się nagle do cudownej krainy zero waste, ponieważ jakiś odpad zawsze istnieje. Kwestia minimalizacji tych odpadów. Czyli po pierwsze zastępowanie opakowań jednorazowych opakowaniami wielorazowego użytku. To jest trend, który nie tylko istnieje w biznesie, nie tylko w Polsce, ale jest wręcz wymagany przez Unię Europejską, choćby w tej polityce Zielonego Ładu. Po drugie, kupować z głową, nie kupować na zapas, nie marnować żywności, ponieważ tak jak powiedział jeden uczestnik panelu, to żywność, która znajduje się na wysypiskach, ma najbardziej negatywny efekt środowiskowy, największą kontrybucję do emisji CO2. Po trzecie w końcu, to jest odpowiedzialność samego producenta. I my się od tej odpowiedzialności nie uchylamy. Powiem więcej, jesteśmy gotowi jak najszybciej kontrybuować do tego celu, czyli produkować wyroby w takich opakowaniach, które są najbardziej przyjazne dla środowiska, łatwo poddawalne recyklingowi, nie zawierające żadnych substancji, które powodują, że ten recykling staje się trudniejszy, opakowania prostsze w konstrukcji, nie przewymiarowane, a najważniejsze to jest to, opakowania, które w łatwy sposób pozwalają się posegregować, żeby konsument nie miał dylematu, co z takim opakowaniem zrobić, bo w momencie, jeżeli pani, ja nie wie, co z tym opakowaniem zrobić i nie wie, do którego pojemnika go wrzucić, to na wszelki wypadek wrzuca pani do odpadu zmieszanego. To jest marnotrawstwo surowca, ale to jest też generowanie ciągle tych odpadów zmieszanych, z którymi dzisiaj jest największy problem.
Mam nadzieję, że na przestrzeni najbliższych miesięcy nasza świadomość oraz działania na rzecz właśnie edukowania nas w tym mądry sposób i stosownego wykorzystywania surowców sprawi, że będzie nam się żyło lepiej i że środowisko odetchnie. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.